Cześć wszystkim. O, już nie ma maski, ale dobra. Cześć wszystkim, to jest kolejny odcinek z... Uwaga. Tak, tego, <laughs> jak się nazywa? Car Mechanika 2018. Albo to nie ma maski, albo ja jestem jakiś dziwny. Ty, no to ja jestem dziwny. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Parę rzeczy jest do znalezienia i naprawienia. Ale widzę, że skrzynia biegów. To w poprzednim odcinku też były skrzynie biegów. No i był spoiler tego samochodu, ale nawet nie wiedziałam, co tam było, bo tam są te ikonki, ale mi się nie chciało już na to patrzeć. Wziąłem, był taki fajny stary. A tu widzę, że tu kolektorek jest do wymiany itp. Jak to ściągnąć? To trzeba... A, z komory. No to fajnie. To. O, jeszcze to, dobra, to też szybko zdemontuję. Ja mam tą skrzynię biegów z poprzedniego odcinka z openingu, pamiętacie? Ja mam tą skrzynię biegów. Ty dobrze, że otworzyłem tą skrzynkę i jej nie sprzedałem. Dobra, no to dalej, szybko nowe części trzeba sprzęgło kupić itp. Ale skrzyni już kupować nie muszę. Syp, ż. Jeszcze ten, jak to się nazywa to? Zamachowe. Zamachowe. 500 kosztuje zamachówka. No to drogo. Ty, to jest 2,5 tysiąca złotych? Albo ceny są zwalone w Car Mechaniku tamtym, no tym. Albo to jest takie drogie. Nie wiem, trzeba się zapytać kolegi, bo on będzie wiedział, ile to kosztuje. Nawet jak to oglądasz, to możesz napisać w komentarzu. Bo... O, jest, jakość 2. Dobra, no to zamontujmy to jakość 2. Nie wiem, czy ono coś daje, czy nie, ale... O, to jest najlepsza poza do montowania tego. A, jeszcze tam jednej śruby nie dokręciłem. Dobra, coś jeszcze tutaj zobaczmy. No tutaj chyba git jest, dobra. Dobra, zobaczmy, ile rzeczy już. Tłumik końcowy, kolektor wydechowy. Dobra, to tylko te wydech końcowy i wydechowy. Dobra. Trzeba cyk. Wydech. O, i to będzie dzisiaj na końcu. O, ten trzeba kupić. A może to paganizonty tu wsadzimy. O, tutaj.
Jak? Coś tam z OHV, Enter. Tylko jaka początkowa to będzie początek? Jaki? To jest kolektor wydechowy. Kolektor. Nie wiem tego powiedzieć. Kolektor wydechowy, o. No teraz znajdź ten kolektor. O, jest, a nie, to nie ten, to nie ten, to nie ten chyba, bo... O, to jest ten. A i tak trzeba jeszcze podnieść, żeby tam ten tłumik końcowy chyba tak. Nie wiem, jak to się nazywało już. No szybciej, lecisz, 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 samo się nie zrobi. Oby to było to, bo jak nie... O, dobra, jest to. No to ta, wszystko? Wszystko. Dobra, ty! Ile ja zrobiłem roboty? 3000 wydałem. A dochód 9000. Ty, no to tutaj może ta jakość dała trochę pieniędzy więcej. To dobra, no to nie będę narzekał, nie, dobra. A, ja to o tych rozrusznikach zapominam, nie? W tamtym odcinku zapomniałem i w tym też zapomniałem, więc jest pięknie po prostu. Czekaj, to jest piąty odcinek z tego co wiem. Bo na zapas oczywiście się nagrywa. Typowy youtuber. Ty, no gdzie jest ten rozrusznik? Halo? O, tak mi podpowie. Ty, ale no... Obok skrzyni. O, jest dziadek. Ale trzeba pod spodu. Taka jest robota. Jak się zapomni rozrusznika, to jak zapomni się nogi. Ale nogi się raczej nie da zapomnieć. Nie no, da się, jakoś da się. Dobra. Dobra, to będzie koniec na dzisiaj. Albo czekaj, bo jeszcze widziałem, że skrzynię dostałem. Dobra, robimy unboxing, uwaga. Felga musi wypaść jakaś. Wypadnie felga! A, i dwie mapy. No, mam nadzieję, że da się to sprzedać, bo jak się nie da... O, brzydka. Da się to sprzedać? Mam 4, 5, 6, 7. 7 tych map. Ty, ale czekaj, czekaj. No, czekajcie jeszcze, widzowie. Tak, zaznacz mi to na mapie. Idziemy. Gdzie jest szopa? Szopa. 100 dolarów. No, pójdę, pójdę, pójdę. Tylko mi trochę szkoda pieniędzy, ale no pójdę. I tam z tego co wiem, jak się przeszuka trochę, to można tą skrzynkę znaleźć. Ty, to jeszcze może jedną skrzynkę sobie otworzymy. Oj, olej się komuś tu rozlał.
O, jest! Dobra, bierzemy skrzynkę. Samochód niezły. 45 koła. To mnie jeszcze nie stać na niego, a ja już trochę gram, nie? Dobra. Wróć do garażu. 200 dolarów. Kup części. I 300 dolarów zapłaciłem za ten komplecik mój, nie? 300 dolarów. I teraz, jak co mi wydropi ze skrzynki? Dobra, nie, magazyn części. Otwieramy skrzynkę. I uwaga, co wydropi? Okej, dobra. To jest głowica, nie? To jest głowica. To może być trochę warte. Uwaga. Ten. 20 mało. 800, czyli tu już mamy zarobek. I tu 18. Czyli jak nie macie pieniędzy w Car Mechaniku, to wiecie, co robić. Więc to jest koniec odcinka. Ja się z wami żegnam. Pa!